Witam, w dniu dzisiejszym pokażę Wam maszynę osiemset A J firmy J L G. Maszyna posiada dwa panele sterowania. Pierwszy dolny panel sterowania, drugi panel umieszczony w koszu. Na dolnym panelu sterowania znajduje się wyłącznik główny, stacyjka uprawniająca do pracy z kosza oraz do pracy z dolnego panelu. Przełącznik odpalania silnika spalinowego. Aby wykonać daną funkcję, przełącznik aktywacyjny musi być wciśnięty cały czas. Przełącznik obrotu wieży, przełącznik podnoszenia oraz opuszczania pierwszego ramienia, przełącznik wysuwu oraz chowania teleskopu pierwszego ramienia, przełącznik podnoszenia oraz opuszczania drugiego ramienia, przełącznik wysuwu oraz chowania teleskopu drugiego ramienia, przełącznik podnoszenia oraz opuszczania jiba, przełącznik poziomowania kosza, przełącznik obrotu kosza. Na górnym panelu znajduje się joystick jazdy. Aktywuje się go poprzez uniesienie blokady do góry i wychylenie joysticka. Naciskamy deadmana i wtedy wykonujemy ruchy. Do przodu, do tyłu oraz skręt w prawo, w lewo. Włącznik główny, przełącznik odpalania silnika spalinowego oraz przełącznik awaryjnego opuszczania. Przełącznik aktywacji jazdy podczas pracy poza zakresem. Przełącznik obrotu kosza, przełącznik podnoszenia oraz opuszczania pierwszego ramienia, przełącznik wysuwu oraz chowania teleskopu pierwszego ramienia, przełącznik podnoszenia oraz opuszczania jiba, przełącznik wysuwu oraz chowania teleskopu drugiego ramienia.
Potencjometr służący do spowolnienia pracy ramion. Joystick służący do podnoszenia oraz opuszczania drugiego ramienia oraz joystick do obrotu wieży. Aktywacja następuje po podniesieniu blokady oraz wychyleniu joysticka. Przełącznik zmiany prędkości jazdy na wzniesieniu. Przełącznik poziomowania kosza. Sygnał dźwiękowy. Maszyna posiada zabezpieczenie Active Shield Bar, które po uruchomieniu blokuje nam całą maszynę. Aktywacja blokady następuje poprzez duży nacisk ciała na blokadę. Aby odblokować blokadę Shield Bar, należy puścić nogę z deadmana. Aby dostać się do zbiornika paliwa, ciągamy dwie klamry. Wlew paliwa znajduje się pod pokrywą z prawej strony maszyny.